Po 7 latach miłośnicy gier strategicznych zostali uraczeni Company of Heroes 2, sequelem najwyżej ocenianej gry strategicznej osadzonej w realiach II wojny światowej. Kampania dla jednego gracza jest zapisem wydarzeń, do których podczas przesłuchania przez oficera NKWD powraca oficer radziecki Lew Abramowicz Isakowicz. Wszystkie potyczki w kampanii dla jednego gracza odbywają się na froncie wschodnim. Na przestrzeni wojennej zawieruchy zawitamy nie tylko w Stalingradzie czy Leningradzie, ale także w polskim Lublinie, gdzie szturmować będziemy twierdzę pełniącą funkcję więzienia. Tryb dla jednego gracza jest wciągający, rozbudowany i fabularnie ciekawy, misje są urozmaicone, za to należy się spory plus. Przez większą część rozgrywki koordynować będziemy działaniami kilku do kilkunastu oddziałów. W ich skład wchodzi m.in. lekka i niewyszkolona piechota, doświadczeni gwardziści, lekkie transportery piechoty, lekkie czołgi, ciężkie czołgi, niszczyciele czołgów, wyrzutnie rakiet Katiusza oraz zastępy artylerii lekkiej i ciężkiej. Trzeba przyznać, że gra bardzo zyskuje na tym, gdy na ekranie monitora dzieje się stosunkowo niewiele. Wtedy też możemy nacieszyć oczy szczegółową grafiką i niezłym oteksturowaniem tak jednostek, jak i elementów otoczenia. Oddziały rzucone w wir walki ochoczo szukają osłon i robią wszystko, aby odesłać wrogich soldatów do piachu. Wszystkiemu towarzyszy przyzwoita warstwa dźwiękowa. Niestety, sytuacja nie wygląda tak dobrze w chwili, kiedy na ekranie trup ściele się gęsto. Spore nagromadzenie jednostek na polu bitwy wywołuje chaos. Oddziały zaczynają poruszać się bez ładu i składu, wpadają na siebie, piechota plącze się bezmyślnie pomiędzy gąsienicami czołgów, a czołgi desperacko unikają innych ciężkich pojazdów. Na dokładkę, oddziały mają dziwną tendencję do pudłowania w trakcie oddawania strzałów z odległości nieświeżego oddechu. Bardzo frustrującymi są sytuacje, gdy w trakcie szturmu na okopy wroga okazuje się, że nasi żołnierze biegają jak kurczaki z pourywanymi głowami, a po dobiegnięciu na centymetry do przeciwnika prezentują skuteczność bojową godną oddziału trolli internetowych uzbrojonych jedynie w niecenzuralne słowa. Doświadczeni żołnierze pudłujący z takiej odległości? Nie kupuję tego, coś tu jest nie tak. Jednostki w trakcie walk otrzymują doświadczenie, które pomaga osiągnąć im maksymalnie trzeci stopień zaprawienia bojowego. Nagrodą jest nie tylko bonus do siły ognia i wytrzymałości, ale także nowe umiejętności, które okazują się bardzo użyteczne podczas wykonywania różnorakich zadań. Osoby ze zmysłem kolekcjonera docenią osiągnięcia do odblokowania. Te z kolei pomagają uzyskać dostęp do niewielkich bonusów do skuteczności bojowej oddziałów, które z kolei mogą okazać się nieocenione w trakcie internetowej rozgrywki wieloosobowej na wysokim poziomie zaawansowania.
I to właśnie zabawa dla wielu graczy powinna stanowić o sile Company of Heroes 2. Powinna, ale dla casualowych graczy będzie raczej drogą przez mękę. Potyczki polegające na przejęciu i utrzymaniu wyznaczonych na mapie punktów prowadzone są w szybkim, aby nie powiedzieć w zawrotnym tempie. Może nieco zbyt szybkim, jeśli weźmiemy pod uwagę wspomniany wcześniej chaos na polu bitwy. Nie jest to bynajmniej pozorny chaos znany na przykład ze StarCrafta 2. Tutaj jest to po prostu zbędne zamieszanie, które zabija całkiem niezły klimat drugowojennej strategii. Jak wypada w naszych oczach Company of Heroes 2? Cóż, zachwyceni nie jesteśmy. Dość ciekawa fabuła, różnorodność jednostek, system osiągnięć i ogólny klimat II wojny światowej zostały bowiem przyćmione przez słabą sztuczną inteligencję żołnierzy i chaos podczas walki, nad którym nie sposób zapanować. Na koniec dobra rada. Nie grajcie ze spolszczeniem, jest koszmarne.